Dzień dobry, witam bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym Let's Playu na moim kanale. Tym razem po raz pierwszy, to jest pierwszy Let's Play, który prowadzę z kamerką, więc witam was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że docenicie to, że gdzieś tam ta moja twarz się pojawiła. Będziemy sobie dzisiaj grać w Borderlands, a dokładnie to um, wyeksportowany D L C, jak dobrze pamiętam, do Borderlands dwa, e, w której Tina prowadzi sesję R P G, I guess, e, i my mamy się wbić w tą rolę i zobaczyć, co tam fajnego się podzieje. Em, nie mam pojęcia, bo nie grałem w to D L C nigdy. E, zresztą Borderlands jeden i dwa grałem tylko bez D L C, bo pamiętam, że wtedy byłem, e, zagorzałym, e, zagorzałym hejterem tego, że w ogóle do gier D L C wychodzą. Takie, wiecie, no kurwa, D L C to było zakazane słowo, dodatki to było to, co powinno, powinno być. W pudełku dodatek, ale, ale D L C to, to, to nie, to nie. Więc ja wtedy nie kupowałem w ogóle D L C, jak były jakieś, to po prostu hejtowałem to jak dzika kuna w agreście, e, więc no, e, tak, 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 to był, był specyficzny czas w moim życiu rzeczywiście, no tak.
So, you want to hear a story, huh?
Natomiast teraz, biorąc pod uwagę, że są piękne kupony na dwadzieścia pięć procent zniżki, e, do e, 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 do sklepiczku, czyli do epickiego sklepu, e, to kupiłem Wonderla-, Wonderlands, e, które ma być swoistym spin-offem Borderlands, a żeby wiedzieć, o co chodzi, potrzebuję gdzieś tam, e, wrócić do tego D L C, żeby dowiedzieć się w ogóle, o co, o co w tym chodziło.
Come, I'll tell you everything you need to know. On a planet called Pandora, daring warriors called Vault Hunters scoured the borderlands in search of treasure and power. But they weren't the only ones. Handsome Jack, C E O of Hyperion Corporation, wanted the vault and its secrets for himself.
Więc to D L C też kupiłem jako samoistny one-shot adventure.
He and his robotic legions held the planet in an iron grip.
Jak dobrze pamiętam, to było darmowe w-, na Steamie.
The leader of the Vault Hunters was a brave man named Roland.
Chyba przespałem ten moment, bo pamiętam, że było za darmo, a mówiłem, po co mi to jest?
He rallied an army of friends and warriors to fight Jack's tyranny.
Więc nie mam. Więc kupiłem. Wow.
Closest to him was Tina, a young orphaned explosives expert. She's a little, uh, <laughs> look, she's completely banana sandwich, bonkers, crazy.
Banana sandwich.
Ah, where was I? There was Brick, who only thinks with his fists. Mordecai, a sniper who lost his beloved Bloodwing at the hands of Jack. Torg, more explosion than man. Ellie, a master mechanic. And finally, Lilith, a siren gifted with incredible powers. However, she was not the only siren. Jack's daughter Angel used her powers to manipulate and betray the Vault Hunters. Though she turned on her father in the end, the damage was done.
Jack was defeated, but at a heavy cost. Roland didn't live to see the victory his friends had earned. Sometimes a hero's reward is little more than a gunshot to the back at the hands of a coward. The ones Roland left behind still had much to do, but one little girl had some ideas for a story of her own. Once upon a time, the Vault Hunters played a game.
The world is on the brink of going boom boom. This is our most desperate hour. Unless we make a stand here and now, we gonna die. Now. Roll for initiative!
What's initiative?
It sets which order we attack in.
I punch the initiative.
What's going on? I wasn't paying attention.
<sighs> Tina, why don't you start over?
Ahem. Welcome, fine ladies, to your first session of the most coolest game in the world, Bunkers and Badasses! As your bunker master, I will be spinning today's tale of fantasy and...
Wait, why the hell are we playing this kids game?
Oh, you know, maybe because... Shut the hell up, Morty!
Tina? She's right, though. Shut up.
While our vault hunting buddies beat the slamma-jamma out of that Hyperion informant downstairs, I thought we could play a game. Now, pick your characters. You got the Mechromancer, the Commando, the Siren.
Siren. Dibs. My siren's name is Brick, and she is the prettiest.
Tina, why don't we just start now and figure that out later?
Come on, girl. You know we gotta wait for Roland before we start.
Tina, Roland's... You know Roland's not coming, right? He's not here anymore.
Yeah, he's probably running late or something. We'll just start now. So, like I said...
Roll for initiative, suckers!
Hidinas, Assault of Dragon Keep. Okej, czyli do wyboru mamy postacie z, z dwójki. I w dwójce było... O, fuck, tu było kilka postaci do wybrania. Jeszcze nie pamiętam, kim ja grałem w ogóle. Czy to ma jakiś, tak, to ma jakiś większy, większy cel? Death Trap. Buzz Axe Rampage. Deception. Phase Lock. Gunzer King. Czy to jest Death Trap? Dobra, spróbujmy.
Okej, mamy, mamy sporo do wyboru jakichś główek. Głów... O, fucking. Aha. Aha. Pankuwa, lecimy. Kurde, jakaś wampirzyca z niej. Okej, okay, niech będzie. I guess.
You arrive at the docks of Flame Rock Refuge. This place used to be really nice until the handsome sorcerer messed everything up.
I say we head toward the town to investigate.
Wow! Nice. Dobra, ja potrzebuję teraz szybciutko zmniejszyć jeszcze aim assist, może niekoniecznie. Ciągle wydaje mi się, że zbyt duża czułość. Okej, dobra. Open! siedemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt pięć. Amunicję oczywiście wezmę. Mhm. Shield. Orange. Purple. Oczywiście wybuchowa, wybuchowe strzały to jest coś, co ja uwielbiam. Nie wiem, czy ja nie mogę wszystkich tych broni wziąć ze sobą, ale ej.
A lovely day in Flame Rock Refuge, a far cry from...
Wait, didn't you just say the sorcerer messed up the town? Why would things be lovely?
Uh, whoops. Uh, what I meant to say is, it's eternal night, and you hear spooky music, and the whole area kind of smells like butts and dead people.
Um, I smell butts and dead people.
What the fuck? Gdzie jest moja tęcza? Proszę mi oddać tęczę. Ale to było fajne. W trakcie, po prostu, w trakcie tej rozmowy po prostu zmieniła się, zmieniło się otoczenie kompletnie. W ogóle stęskniłem się za borderkami. Były bardzo dobre gierki, kurde. Świetnie się przy nich bawiłem. Zadziwiająco to były te jedne z tych gier, które potrafiły dać taki wyjątkowy nastrój, w którym zgrindowanie nie było
Suddenly you're attacked by a horde of skellymens. They start shooting at you!
grindowanie nie było takie upierdliwe, bym powiedział.
Ale tym to ja nigdy nie trafię. Oh yeah! W ogóle ta broń ma taką celność, że ja bym szybciej, szybciej w siebie trafił, strzelając w jego stronę niż, niż jego. Oh yeah. Switching weapons. Dobra, może tym będę miał mógł przynajmniej, go, przynajmniej kogoś trafić. Kurde, ta zabawa formą się nie dziwię, że tak się przyjęła. Bez głowy też żyjesz? Serio? Ogólnie ta, gra, ta, ta wersja gry w ogóle nie wymaga od ciebie, żeby mieć, żeby mieć Borderlands dwa. Który nie wiem w sumie, czy ja je posiadam na, na, na sklepiczku. Sklepik, sk Epic, czajcie? Śmieszne, nie?
How I do?
A to nie jest tak, że od piątego poziomu był ten? Był... Była specjalna umiejętność, a teraz tak bez sensu w ogóle te punkty? Jak to, jak to było? Nie pamiętam, coś takiego może było nawet. Dobra. Eee, nice. Okay, jakieś bronie, nie bronie. A nie, to od pierwszego poziomu było. Death Trap. Kurde. To brzmi jak zajebista umiejętność w ogóle. Jeżeli twoja... Jeżeli twoja, two, twój magazynek jest pełen, to regenerujesz życie. LOL? Szybciej przeładowujesz, ale mniejszy magazynek, ty. To jest beka.
It's robot fighting time!
Death Trap to jest robot. Kurwa. Nice'uwa. Jaki wielki. Nice.
You get close to the entrance to Flame Rock Refuge, but suddenly... The handsome sorcerer's pet dragon appears! Surprise attack!
Oh, I want to smack it.
You try to attack the dragon, but your attacks do nothing! The dragon attacks and... Critical hit!
Great. Are we done now?
Tina, uh, you can't start your campaign with a boss fight players can't win.
Hmm, touche. Okay, everybody back up.
I wanted to kill something.
Okay, how about a new boss? He's a skeleton. And his name is... Mister Bony Pants Guy?
I am Mister Bony Pants Guy.
Does that work?
This pleases me.
Ja nie mogę. Co, ona będzie tak nam tak, tak, tak tworzyła tą historię? Ale jaja.
Blood and metal, my favorite thing.
Death Trap!
All right, the road to Flame Rock Refuge is open. You should go there. Go, go, go.
Grenade mod.
Ooh, you've got a grenade mod! Those change the way your grenades behave. If you find the right mod, you can throw grenades that home in on targets, or spew flame, or split into a bazillion tinier grenades. They're badass!
Okej, mapa. Nie wiem, na ile ta gra wymaga ode mnie eksploracji. Będzie się cieszyła z tego, że eksploruję, a na ile będzie to problem. Zobaczymy.
Robot one, ugly zero.
Okej, amunicja. Dawać bronię!
Wait, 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 wait. Czy tam to czegoś nie będzie? Może będzie, ale nie teraz. Rock Golem. Okej, ja, ja w ogóle nie wiem, czy ta, ta lokacja była w oryginalnej grze. Chyba nie, nie? Jak skoro ona ją wymyśla? Też cholera wie w sumie. Może była. Come on, guys.
Start the stacking.
Anarchia razy dwa. Ten golem jeszcze bije ich, biedaczyska.
Start the anarchy. Wonder how many stacks I can get.
W sumie ile tych staków maksymalnie może być? piętnaście? A nie, więcej. sto pięćdziesiąt chyba, nie? Jezu, ale ja tym, to ja tym nigdy nie trafię. Teraz jak przeładuję, to usunę sobie wszystkie? Tak, rzeczywiście, ale beka. Okej, to ja sobie muszę, muszę się pozbyć przycisku przeładowania.
Not a bad start.
No ale naprawdę muszę się pozbyć przycisku przeładowania. Nie mogę mieć przycisku przeładowania.
No. Teraz, bo znowu mnie kusi, że przeładować i patrzcie, i, i tracę. No okej, dobra, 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 dobra. Czyli, czyli ten przycisk trzeba się pozbyć go po prostu w ogóle. I co on robi? Zwiększa damage, zmniejsza celność. Max stack sto pięćdziesiąt. No dobra. Robimy to, nie? Eee, reload weapon. Damy, damy jakiś taki dziwny. Melee. Pod R damy melee teraz. Po prostu będę teraz bił pod, pod R. Zamiast się przeładowywać. No i tyle. Przecież nie mogę przeładować w takich warunkach. To trzeba napierdalać po prostu. No dobra, dobra. Wiemy, na czym stoimy. Robimy sto pięćdziesiąt stacków. Po prostu mordujemy ich jak popadnie. Eee, dobra. Szybkość przeładowania się zwiększa. Ale zmniejsza się wielkość... No, w sumie tak. No jakby chcemy sobie napierdalać ich, nie? I rykoszet jeszcze. No to za chwilę rykoszet jeszcze dziabniemy. Będziemy ich napierdalać. Szkoda, że ten, szkoda, że ta, ten build postaci się w ogóle zmarnuje, bo teraz pewnie przejdziemy te D L C. Ale hej.
I'm feeling awesomer.
Jakby nie da się inaczej niż tylko przeładowując stracić tę anarchię, nie?
All right, let's keep this going.
Nie było żadnego innego warunku. No i teraz już bym kliknął na przeładowanie, a, a to byłby błąd. Tylko za chwilę moja postać będzie miała celność zero, nie? No to jest trochę ryzyko.
That's a start. Not a bad start.
Dobra. Po prostu to jest postać, która nie ma przeładowania i tyle. Taka mechanika. Znaczy ona ma przeładowanie, ale przeładowanie jest bez sensu, skoro traci się staki.
No chyba, że rzeczywiście to jest niewarte świeczki, no ale... Jeżeli nie jest warte świeczki, to się dowiemy o tym. Tylko cały czas będzie na ekranie powiadomienie o niedalekiej... O, dlaczego to jest taki obudowany, mordo?
I'm feeling awesomer.
Badass rank. A do czego Badass rank był? Nie pamiętam. Ha! Skrzynia! La, la, la. Uuu. Uuu. Tam się cały czas biją. Dobra, ale idziemy questika bić. A, zapomniałem, że już nie gram na, na P S trójce jak kiedyś. I loadingi nie trwają tutaj trzy godziny. Sekundę. Pod G się rzuca granatami. Dzięki za info, mordo.
You've entered the town of Flame Rock Refuge. In the distance, you see the town's scouting blimps, always alert in case of battles and stuff. What you gonna do now?
Stop playing this game?
Let's talk to some townfolk.
A grand idea.
Flame Rock. Ale to, co dzieje się w tej lokacji, dowiemy się w następnym odcinku. Dziękuję wam bardzo serdecznie za to, że spędziliście ze mną ten czas. Do usłyszenia, siemanko, no i cześć. Dziękuję bardzo za oglądanie mojego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli wam się spodobało, pamiętajcie, żeby kliknąć kciuk w górę, zasubskrybować i kliknąć dzwoneczek wszystko, aby zawsze być na bieżąco. Jeżeli macie coś do napisania, napiszcie komentarz, dzięki temu będę wiedział, że jesteście, że wam się podoba i przede wszystkim, że chcecie, żeby tych materiałów pojawiało się więcej. Dodatkowo, jeżeli chcecie się wdzięczyć za to, co robię i podoba wam się moja praca, pamiętajcie, że, klik-, że możecie kliknąć w moją nazwę, wejść do strony głównej mojego kanału, kliknąć opcję wesprzyj i za dwa złote, dziesięć albo trzydzieści zostanie wspierającymi e, według waszej tutaj chęci i potrzeby oddania trochę tej dobroci w moją stronę. Dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia i życzę wam miłego.
Bardzo serdecznie dziękuję wszelkim wspierającym za to, że jesteście. Dziękuję tym, którzy byliście wspierającymi i dziękuję wszystkim tym, którzy po tym właśnie filmiku zdecydowaliście się na wsparcie. Przede wszystkim to nie jest tak, że wspieracie osobę, która um, ma tysiące widzów. Wspieracie małą społeczność, której dzięki każdej osobie z was, każdej złotówce, którą mi przelejecie, każdym dwóch złotym, które jesteście wspierającymi ptasiakami, za każdą tą jedną osobę bardzo serdecznie dziękuję i za każdą tą złotówkę dziękuję, ponieważ dzięki temu po prostu mam chęci, mam motywację i przede wszystkim mam dodatkowe finanse, które pozwalają utrzymać, te, utrzymać ten kanał i utrzymać wszystko, co się wokół niego dzieje, włącznie z kosztami prądu, kosztami e, kupowania nowego sprzętu, kupowania nowych gier e, i w ogóle całego czasu, który spędzam, czy to nagrywając, czy to streamując i czy to jeżeli w przypadku wielu, wielu sytuacji e, rozmawiając i wspierając osoby, które w jakiś sposób czują się gorzej. E, Więc moja działalność jest bardzo szeroka i cieszę się, że doceniacie ją. Jeżeli ktoś z Was czuje się gorzej i chciałby ze mną porozmawiać i ma jakieś takie problemy, możecie do mnie napisać, zagadać. Wszystko na Discordzie, a link do Discorda w opisie.